Jestem przekonana, że ktokolwiek inny obejmie ten urząd, to gorszym ministrem nie będzie. Politycy partii Razem fanami ministra Wieczorka nie są. To jest jeden z tych ministrów, o którym w zasadzie słyszymy co chwila, bo cały czas jest mnóstwo różnych potknięć, afer, problemów i sytuacji, które miejsca mieć nie powinny. Z ostatniego czasu bulwersująca sprawa ujawnienia danych pracowniczki Uniwersytetu Szczecińskiego, która prosiła o interwencję, o zainteresowanie tym, co się dzieje na uczelni. To jest jedna z naprawdę wielu sytuacji. Mamy z jednej strony wniosek o odwołanie pana ministra, mamy dyskusję między Włodzimierzem Czarzastym i Donaldem Tuskiem i ponoć do piątku ma już być jakaś decyzja w tej sprawie, co dalej, czy będzie dymisja, czy nie będzie. I myślę, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy pan minister pożegna się ze swoim stanowiskiem i nawet jeżeli to nie będzie w najbliższy piątek, to myślę, że to jest kwestia pewnie tygodni. Być może skończy się to i myślę, że to będzie bardzo zły sygnał na jakiejś żółtej kartce. To ostatnie ostrzeżenie, jeszcze jeden jakiś miażdżący artykuł i ta dymisja będzie. Natomiast temat na pewno wróci, no bo tak jak mówiłam, mamy złożony ten wniosek. Jeżeli nie zostanie teraz pan minister odwołany, to odbędzie się pewnie w styczniu duża debata na ten temat z wytknięciem wszystkich popełnionych błędów i wszystkich afer. Zagłosuję, jeżeli dojdzie do takiej debaty i takiego głosowania za odwołaniem.